Witajcie, z tej strony Jasiol, no i dzisiaj na początku odcinka, jak widać, chcę wam pokazać, co będziemy kiedy robić. Tutaj macie całą tabelkę, no jak widać w piątek będzie Visual Studio oraz nic, no i tak dalej. Wczoraj nie było H T M L-a, no ale od dzisiaj właśnie sobie to przed chwilą postanowiłem, jak to będzie wyglądać, a więc dzisiaj sobie stworzymy pierwszą aplikację w Visual Studio. Naciskamy nowy projekt. Tutaj wchodzimy w Visual Basic oraz Windows Forms Application. No i możemy sobie dać nazwę, na przykład my dzisiaj zrobimy sobie przeglądarkę internetową. Naciskamy OK. No i włącza się nam projekt. Um, zaraz do Was wrócę. Ok, już wróciłem po tej małej przerwie. No i zamierzam Wam pokazać, jak zrobić taką właśnie oto przeglądarkę. Tutaj możemy nazwać nasze, naszą przeglądarkę jako na przykład Jasiol Browser. Ikony też możemy zmienić, ale to jeszcze nie w dzisiejszym odcinku, a tym bardziej nie mam ikony, którą mógłbym Wam zaprezentować. Mogę tutaj skonfiguruję sobie to, abym miał nieco łatwiej. Sobie to wyłączę. No i tutaj widać, widać, ja pokazuję Wam, jak skonfigurować sobie. No i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką, no nie pierwszą, lepszą przeglądarkę, ale taką dosyć dobrą. Tutaj jeśli nie macie włączone, pokażę Wam się takie coś, ale musicie nacisnąć na tę oto strzałeczkę, nacisnąć Dock in Parent Container. No i wtedy nam się to pokazuje na całym ekranie, nawet jeśli zmienimy wielkość, no to widać ten. Teraz, aby nam się to zmniejszyło, możemy dodać menu strip. Nie będziemy go używać, ale dodajmy dwa takie menu stripy. Zna, e, wiemy, tutaj na przykład mogą być plik, ale my tego nie użyjemy w dzisiejszym odcinku, więc um, to jest tylko po to, aby zrobić to coś tutaj mieć miejsce. Teraz możemy dodać przyciski. Na przykład jeden przycisk będzie miał nazwę, znaczy nazwy nie zmieniałem, przepraszam, będzie miał napis cofnij. Możemy sobie taki sam guzik skopiować. Ponów.
Możemy sobie zrobić takie coś. Ja nie wiem, czy mówię dobrze, zrobię sponów, ale e, to jest tylko test, tak. Po angielsku to jest go back i go forward, więc ja bym tak to zrobił. Więc tutaj zróbmy sobie na przykład strona startowa. I aby widać było wszystkie napisy, rozciągnijmy troszeczkę ten przycisk. Tutaj dodajmy sobie text box, którego możemy tutaj wyszukać. O tutaj. I możemy go bardzo rozciągnąć. Teraz dodajmy sobie kolejny przycisk, na którym to będziemy mogli napisać wyszukaj. Ojejku. No i wykrzyknik. Zacznijmy od przycisku wyszukaj. Web browser, browser jeden, ponieważ tak się nazywa to coś. A tutaj właśnie mamy programować. Kropka. Navigate, czyli ma nawigować coś. Jednak co ma nawigować? No właśnie. Ma nawigować to, co wpisaliśmy tutaj, a to się nazywa, tutaj możemy sobie sprawdzić nazwę textbox jeden i kropka text, ponieważ może to być na przykład nazwa tego textboxu albo coś, co tam jest napisane. Tyle, jeśli chodzi o ten przycisk. W przycisku strona startowa zrobimy to samo. Możemy sobie skopiować. Jednak będzie to strona startowa, więc możemy sobie wejść w Chroma i skopiować adres, który mamy na górze, wy go nie widzicie. I wejść z powrotem w Visual Basic, no i tutaj wkleić. Możemy nacisnąć Control i nacisnąć, aby zobaczyć, czy to jest na pewno ten adres. No i widzimy, że to jest ten adres. Spróbujmy sobie pomów. Web browser jeden. Kropka. No i co? Nie będzie to redo, ponieważ to działa tak w notatniku, jednak to będzie go forward. W przypadku cofnij to będzie to samo, tylko że go back.
Proste. Zobaczmy, czy zapiszmy sobie i zobaczmy, czy nasza przeglądarka działa. Jak widać, tutaj jest, że są błędy. No i możemy sobie nacisnąć No. No i zobaczmy, co się stało. Tutaj widzimy, gdzie to jest, w którym. Zobaczmy sobie. No i widzimy, co źle zrobiłem. Otóż chodzi o to, że musimy dać nazwę w nawiasy. Wtedy nie będzie już żadnych błędów. Możemy zapisać i wystartować. Pojawia nam się okienko. Zobaczmy. Wejdźmy sobie na stronę startową. No jesteśmy rzeczywiście w Google. Możemy sobie zmieniać, a i tak i nasza przeglądarka się do tego dostosuje. Możemy sobie włączyć to na pełnym ekranie. Mogę Wam to troszeczkę tak zrobić. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. No i możemy oczywiście wejść na na przykład stronę youtube kropka com. Znaczy moglibyśmy to nacisnąć, ale możemy wejść na youtube kropka com, wyszukać. No i jesteśmy, możemy się także zalogować. Ale ja się nie zaloguję. Możemy oczywiście cofnąć. No i sobie oczywiście obejrzeć filmy, jakie chcemy. Tutaj widać, że czasami coś nie działa, ale to możemy po prostu zignorować.
Ja z bratem przyszłem.
Ty w mordę.
Ostrej śmieci z bramy, Listogróz Zamkowej Nowogródzki
Tutaj są błędy skryptów, często kiedy oglądamy filmy. Samo jak teraz widać mały błąd. No, o!
Ochrania z jego wrednym ludem.
Działa.
Takie dziecko
Ej, troszeczkę tutaj się zacina, no ale cóż, to by było na tyle. Możemy sobie przejść na stronę główną. No ale cóż, to by było na tyle z tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Zapraszam Was wszędzie, gdzie się da. No i do widzenia.